Klaps. Ja jestem Podliński, a to jest Podwłos, czyli seria materiałów o tym, jak układać włosy, jak o nie dbać i wszystkim, co jest z tym związane. W dzisiejszym filmiku zajmiemy się zapuszczaniem włosów. Niestety zapuszczanie włosów jest efektem bardzo długim i bardzo męczącym dla facetów. Szczególnie boki, które przez większość życia prawdopodobnie goliłeś na 0 albo 0,1, są naszym największym i najgorszym przeciwnikiem. Najlepszym momentem, aby zacząć zapuszczanie włosów, jest okres jesienno-zimowy. Wtedy to przez większość, no może nie większość, ale przez sporą część dnia występujemy w czapce. Jednak noszenie czapki nie do końca jest złotym środkiem. Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na to, jakiej jakości jest ta czapka, którą nosimy i czy jest ona wykonana z tkanin naturalnych. Wszystko to sztuczne będzie powodowało, że nasza głowa, nasza skóra głowy będzie się pociła, co może doprowadzić do łupieżu lub nawet łojotoku. Skutkiem końcowym tego może być nawet to, że utracimy włosy albo po prostu będzie ich dużo, dużo mniej. Niestety czapki nie możemy nosić non-stop. W takich miejscach jak szkoła czy w innych miejscach, gdzie pojawia się godło, czapkę należy zdjąć. Dlatego też warto, aby była ona luźniejsza. Dzięki temu po zdjęciu jej z głowy nasze włosy nie będą odgniecone i będą wyglądały w miarę normalnie. Jak już wspominałem wcześniej, najgorszym problemem przy zapuszczaniu włosów są boki. Dlatego dobrym pomysłem jest wcześniejsze zapuszczenie dłuższej góry. Dzięki temu efekt odstających boków będzie wydawał się nieco mniejszy. Włosy rosną w sposób spiralny, czyli tak, począwszy od gniazda i okręcają się nam dookoła głowy. Dlatego polecam boki układać w sposób naturalny i zgodny z ich kierunkiem, który się one same układają. Dzięki temu jeden z tych boków będzie w miarę płaski, z kolei góra, która będzie uczesana w kierunku przeciwnym do naturalnego, zakryje nam troszeczkę i zniweluje ten efekt odstającego drugiego boku. Oczywiście nie pozbędziemy się do końca lekkiego efektu żarówki, ale lepsze to niż fryzura porażonego prądem Alberta Einsteina. Aby dodatkowo zminimalizować ten efekt, polecam używanie szamponów wygładzających. Większość szamponów męskich, takich używanych na co dzień, są to szampony oczyszczające, które niestety, ale powodują puszenie się włosów. My tego chcemy jak najbardziej uniknąć. Stosowanie odżywek również pomoże, bo włosy odżywione są bardziej miękkie i podatne na układanie, ale także cięższe, na czym tutaj najbardziej nam zależy. Należy jednak pamiętać o tym, że nadmierne stosowanie odżywek jest przeciwwskazane. Trikiem, który możecie użyć i wypróbować, jest dociśnięcie włosów przy użyciu spinki, czy tam spinek, wsuwek i jakiejś płaskiej rzeczy, jakiejś karty, czy czegokolwiek, co może się do tego nadać. Zróbcie to na mokre włosy i w tym czasie układajcie już swoją górę. Jednak zwróćcie uwagę na to, czy nie ma nikogo w pobliżu i czy nikt na Was nie patrzy, bo wygląda to co najmniej idiotycznie, ale działa. Pomocne okażą się również suplementy oraz to, że zadbamy, aby w naszej diecie była odpowiednia liczba mikro i makroskładników. Ludzkie włosy rosną średnio około 1 cm Na miesiąc. Okazuje się jednak, że ten efekt można podwoić, a nawet potroić. Temat jest tak szeroki, że postanowiłem nagrać o nim osobny filmik poświęcony temu, jak przyspieszyć zapuszczanie włosów. Pojawi się on na moim kanale, jak tylko liczba subskrybentów przekroczy 20 tysięcy. Jeśli więc jeszcze tego nie zrobiłeś, to koniecznie subskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę pod tym filmikiem. Dzięki temu przyspieszysz proces twórczy i filmiki będą pojawiały się częściej i regularniej. Jeśli zaś interesują Cię fryzury przejściowe, to odsyłam Cię na mojego bloga, gdzie napisałem tekst i dodałem zdjęcia, proponując Ci męskie fryzury przejściowe. Link do tego wpisu znajdziesz w opisie tego filmu. A jeżeli używasz Instagrama, to koniecznie sprawdź hashtag podwłos. Możesz również dodać swoje zdjęcie ze swoją fryzurą, a ja co jakiś czas przy serii podwłos będę wybierał te najciekawsze lub te najgorsze fryzury i ich autorów nagradzał zestawami kosmetyków do włosów. Mam nadzieję, że filmik Ci się spodobał i że będzie dla Ciebie przydatny. Ja z kolei trzymam za Ciebie kciuki, abyś przetrwał ten najgorszy okres przejściowy. No cóż, nie pozostało mi nic innego, jak tylko się pożegnać i czekać na Twoją łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!
Warto ewentualnie nawiązać z nami współpracę.